Jedzcie Kinder Bueno, jedzcie Kinder Bueno, bo to fajna sprawa. Nowe opakowanie jest, jest, jest. Jedzcie Kinder Bueno, jedzcie Kinder Bueno. Tutaj jest wanilia, mleko, także są orzechy, dan, dan i czekolada. Więc jedzcie Kinder Bueno, bo takie jest ono pyszne. Zobaczcie, jak to się prosto robi. Są dwa aż Kinder Bueno. Patrzcie uważnie. Są dwa Kinder Bueno. I jak to zjeść, to jest za łatwe. Pociągamy tu. Tak. I teraz się rozkoszujemy w smaku Kinder Bueno. Kinder Bueno jest takie pyszne. Nie da tak mówić. Tylko mówić, że jest pyszne. <laughs> Tak.